Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale i zapraszam do siódmego odcinka z gry FarCry sześć. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się misją e, Libertad powsta- powstaje od Klary. To jest zadanie od Klary. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostaw łapę, zostaw suba. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zobaczmy, co się wydarzy w dzisiejszym odcinku. To jest zadanie bodajże na poziom trzeci. Dlatego powinniśmy sobie bez problemu z nim poradzić. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostaw łapę, zostaw suba i życzę miłej zabawy. Także ruszamy do kolejnego zadanka. Mamy... Czekajcie chwilę. Dobra, teraz ruszamy powoli do kolejnego zadanka. Wolę sobie zaznaczyć mniej więcej, gdzie mamy iść na mapce. Jesteśmy właśnie na poziomie... Dobra, mapka jest tutaj. My właśnie ten, ten obszar tutaj idziemy właśnie do tego zadanka. Można też użyć sobie szybką podróż, żeby, żeby tyle nie iść, więc sobie użyjmy szybką podróż i zobaczmy, co będziemy musieli w dzisiejszym odcinku zrobić. Dobrze, że właśnie w tej gierze, w tej grze zrobili szyb-, szybką podróż, że, że parę, parę tych szybkich podróży się odblokuje i tak zbytnio nie trzeba już będzie chodzić na, na, na piechotę, skoro jest tam, wiadomo, że jest ta mapka duża i by nam zajęło to właśnie dużo czasu, a tak to się szybko wczyta i będziemy rozpoczynać kolejne dzisiejsze, kolejne zadanie. FarCry sześć. Napiszcie w komentarzach, jak, jak, jak wam ta gierka się podoba, którą część najbardziej lubicie z serii Far Cry, bo ja tak naprawdę trudno mi jest powiedzieć, którą, którą część bardziej wolę. Po prostu wszystkie, wszystkie są fajne i warte uwagi. Za moment powinna się gierka na spokojnie się wczytać i zobaczymy, czy się powinna się za momencik wczytać gierka i powinniśmy ruszać z zadaniem dalej.
Już się wczytuję. O! Już jesteśmy w obozie Klary i będziemy iść, będziemy się szykować do kolejnego zadanka. Tu mamy tylko dwadzieścia osiem metrów do, do przejścia. Do tej Klary właśnie już doszliśmy i zobaczmy, co nas będzie czekało. Tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku zasada siedemdziesiąta trzecia. Tutaj macie krótki opis. Jak, jak będziecie chcieli sobie poczytać, to zatrzymajcie filmik.
You want us to take down Anton's ships? We're goddamn fishermen. Then leave us to die again.
A tu Dany, Dany doszła, Dani dosz, doszła do obozu. Tutaj widać, że
The fuck are you doing? Try it. It's fun.
What's the plan here?
Dany rozdaje flary.
Anton to six for the fucking capital?
Yes.
Well, it's working.
Miejmy nadzieję,
You've got twenty minutes until Anton's forces come.
że nie będzie to zadanie
So you better start running.
takie trudne, tylko, tylko fajne po prostu.
Go! I said run! Rules of the guerrilla, Juan Cortez.
Tutaj,
A revolution is not won by the fearless.
tutaj o to chodzi, żeby wszyscy się zjednoczyli
It's won by the fear.
What does Anton Castillo fear?
i odbudowali dzielnicę Libertad.
Free elections, free expression, free outcasts. A Yara free of Castillos. But he will fear nothing unless you are willing to die for your freedom today.
Dany widać jest taką przy-, przywódczynią.
Not when we have more believers or more guns today. Because today I'm going to punch a hole through Castillo's warships!
Także zobaczymy, co teraz będziemy musieli zrobić w tym odcinku.
I am not fearless. I am scared as hell. But I promise you one thing. I will be feared.
Oto jest Klara
Viva Libertad.
za Libertad.
Viva Libertad.
Czyli już mamy
Viva Libertad.
swoich przyjaciół
Let's go home, guerrillas.
i teraz będziemy
Does she know what she's doing?
Who cares, Danny?
razem
She knows what we need.
sobie przechodzić różne
See you from the sky, guerrilla.
zadania. No zobaczmy, co teraz aktualnie będziemy musieli zrobić. Libertad powstaje. Właśnie to jest to zadanko, tylko, tylko gdzie jest yy, znacznik, gdzie mamy aktualnie lecieć. Za momencik powinniśmy zobaczyć to na mapce. Jeszcze nie ma akurat, bo już się nie, nie wczytało do końca.
Więc teraz sobie na razie po, popatrzymy, pozwiedzamy. O, już się Juan odzywa.
You get that chopper up and running?
But there's an anti-aircraft cannon blocking warships.
Już się Juan odzywa.
Okay, Juan, I'll take it out.
I teraz będziemy mogli ruszyć na kolejne zadanko.
Because if it gets fiery corpse comes down on
Bodajże zadanie na poziomie trzecim. Gdzie to jest? Jeszcze zobaczmy na mapce, gdzie to jest. A, to jest ten. I będziemy musieli pokonać baterię przeciwlotniczą. No dobra, to jakoś to ogarniemy. Dobra, zrobimy to. No to śledź zadanie. Dobrze, mamy autko. Więc szybciutko sobie podjedziemy autkiem. Gdzieś to jest, że te ko koło się... Ale to już nie teraz chyba, nie? Bo może musimy wyjść po prostu stąd, żebyśmy mogli sobie autko poza... E, po, żebyśmy sobie mogli autko wziąć. Musimy sobie stąd wyjść, przykładowo. Zejdźmy na dół. Dawaj, Daniel. Na dół, zejdź na dół, zejdź na dół. Podbiegnijmy, podbiegnijmy. Teraz tak. Dobra, i teraz możemy autko sobie wziąć. To, i to autko jest za daleko od drogi. Dobra. Musimy trochę podejść do, do drogi. Wtedy autko nas podwiezie. Tak nie będziemy musieli na pieszo iść. Ja, ja nie mówię, że, że ja nie lubię chodzić, chodzić i, i zwiedzać po prostu, ale też wam pokażę, jak tak to można sobie na spokojnie ogarnąć. Teraz Dany złapie się tyrolki i zjedziemy z tej strony tutaj. Dobra, ale nie przewróć się tylko. Dobra, tu. I teraz powinniśmy autko wezwać. Nie jest zbyt daleko od drogi. Dobra, jedziemy jeszcze raz tam do drogi. Moglibyśmy konia wziąć przy okazji na, na chwilę chociaż. Wtedy... Dobra, weźmy konia może. Koniem by było nam może trochę lepiej.
That's a good horse.
dojechać tam w to miejsce. I później zmienimy konia na... Dobra, jesteśmy tutaj. Dobra, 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 dobra.
Whoa now.
Dobra, zejdź. Zejdź, bo już mamy drogę. Dobra, weźmy autko. I po prostu sobie przejedziemy autkiem do kolejnego zadanka.
Need some wheels.
Wysadź baterie przeciwlotnicze. Teraz robimy właśnie to zadanko od Klary. No niech ta, niech to autko jak najszybciej tam dojedzie tutaj do nas. Autko już stoi. Dobra. No, Dany. Dawaj, Dany, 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 dawaj. Lecimy, lecimy. No. Szybciej, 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 Dany. O, dobra. Wchodzimy do autka, do samochodu.
You have to walk, Guapo.
Guapo idzie z nami. I Dany będzie teraz jechać do kolejnego właśnie tego zadanka. Tutaj yy, ludzie nas trochę za zatrzymali, ale spokojnie. Dany powinna sobie dać radę to ogarnąć. Musimy wysadzić baterie przeciwlotnicze, żeby odblokować yy, daną lokację. No i właśnie tym zadaniem się właśnie dzisiaj zajmujemy. Zobaczcie, jak to wszystko jest fajnie zrobione. Naprawdę. W ogóle tak samo jak i piątka yy, też, też było fajnie zrobiona. I właśnie i szóstka. W ogóle yy, każdy...
I wanted to tell you something.
Tutaj jeszcze Klara coś mówi.
Hell of a speech you gave.
Czekajcie chwilę.
Listen to me. Whatever happens now, I wanted to thank you for everything you've done for Libertad and for me.
Lecimy spokojnie do zadanka. Mamy ponad trzysta metrów.
Thank me once we've blasted through Castillo's blockade.
See you on the other side, Danny.
Dany tutaj właśnie jedzie sobie do kolejnego zadania. Zobaczmy, czy nam się uda to zrobić. Wysadzić yy, działo przeciwlotnicze.
Dobrze, że mamy właśnie to autko, bo wtedy już nie musimy tak już nie musimy tak pędzić z jednej strony trochę. Tylko po prostu możemy... O, tu goście są, no, czyli, czyli będzie trochę walki. Na pewno będzie walki trochę. Dany, zejdź. Guapo jesteś, guapo, guapo. Dobra, tutaj. Gdzie on jest? Guapo, guapo, guapo. Dobra, guapo. Dobra. Guapo, guapo, guapo. Jest guapo. Guapo jest. Jest autko, tu jest goście są. Następni jacyś. Następni goście są. Czyli, czyli będzie... Czyli będzie trochę walki, jak widać. Już, już jest trochę walki. Żebyśmy my to zrobili, dobra. Tutaj. Dobra, żebyśmy tam doszli. Jest guapo, jest guapo. Jak widać się pokazał. Guapo na szczęście się nie boi. Gdzie to jest? Gdzie? Akurat tego gościa nie zauważyłem, ale Guapo się tym, tym gościem zajął. Dobra. Akurat się Guapo tym gościem zajął, to, to dobrze dla nas. Następny gościu, który, który może się sam Guapo zajmie nim.
Ándate.
Dobra. Pokonaliśmy. Chyba jeszcze jeden tylko zostanie. Tak. Trzeba tylko jeden tam zostanie. A to już Guapo sobie poradzi.
There, anda.
I o to chodziło. Idziemy dalej.
Mierda.
I możemy właśnie tą baterię przeciwlotniczą, to, to, to działo przeciwlotnicze rozwalić, a to działo jest tutaj. Więc to za chwilę, za chwileczkę uczynimy, za chwileczkę to zrobimy. To sobie jeszcze parę rzeczy pozbieramy. Tutaj jak widzicie mamy tutaj parę rzeczy do, pozebra- do pozbierania. Nie, dalej nie skaczemy, tylko pozbieramy parę rzeczy i jest. Dobra, no to weźmy ten Supremo. Supremo powinno nam pomóc. Udało się. Wykonaliśmy.
Pokonaliśmy tą baterię przeciwlotniczą. Teraz zobaczmy, co teraz będziemy musieli zrobić. Chyba wrócić do obozu.
Hey, Juan. Anti-aircraft cannon's out. The sky is yours.
Teraz musimy wejść do góry tutaj właśnie. Do góry jeszcze wejdźmy.
Whatever. As long as you got my back.
Gdzie tu jest tam następna lokacja? Czy, gdzie to jest znacznik następny? Następny znacznik jest tutaj. I teraz yy, Libertad powstaje. Następne robimy. Dobra. Oznaczamy i po prostu pojedziemy tam samochodem. Jest ten samochodzik nasz. Samochodzik nasz za chwileczkę powinien... Tu jest samochodzik nasz, więc jest dobrze. Wyjdziesz, Dany? Wyjdziesz? Wyskoczysz? Żeby nam się nic nie stało. Dobra. Podbiegniemy. Teraz Dany pojedzie dalej. Wejdźmy do autka. Tylko ja bym chciał naprawić pierwsze. No to wychodzi, żeby naprawić. Dobra, żeby naprawić, ok. Teraz możemy jechać dalej. Zobaczmy, co nas będzie dalej czekało. Dany zaraz wycofa i, i będziemy ruszać spokojnie dalej do kolejnej, do kolejnej lokacji, do kolejnego mini zadanka. Przypominam, że robimy zadanie, ona, które się nazywa Libertad Powstaje. Właśnie. Zobaczmy, co teraz będziemy musieli zrobić. Dobrze, że mamy te, ten samochód taki, że nie musimy już zbytnio już tak chodzić. Mówię, że z jednej strony to fajne, bo to można sobie pozwiedzać lo-, lokacje, okolice, a z drugiej strony no właśnie trzeba w zasadzie sobie też yy, można przykładowo więcej rzeczy porobić.
Widać, że Supremo się ładuje. Teraz musimy wejść właśnie tam do góry. Będziemy musieli wejść. Oby to nam się udało. Trochę walki będzie chyba.
Clara, I'm close to Castillo's ships.
Muy bien, Danny. You'll be boarding those ships as our assault element.
Do Klary dzwoni Dany.
I'm in the lighthouse, sitting pretty with an R P G in perfect line of sight to the ships.
Dobra, teraz wychodzimy dalej.
Want to hear your voice, Raisa. Top of the tower, round in the chamber, smoke dialed in.
Wchodzimy dalej,
One.
Buckle up, guerrillas! Air Juan is in the skies and my bullets are hot.
żeby zobaczyć, co się wydarzy.
Remember, we take those ships and we punch a fucking hole straight to our island.
Wchodzimy dalej. Musimy wejść tutaj wyżej.
We get one shot at this, Libertad.
Te, w te miejsce.
See you on the other side.
Czekajcie na tą wieżę, na tamtą wieżę jeszcze musimy wejść. Zobaczymy, zobaczymy, co akurat się wydarzy. Chwileczkę, to są schody jeszcze. I więc sobie na spokojnie wejdziemy. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj dany. Tu są schody, więc jeszcze zobaczmy, co się wydarzy w, na tej, na tej wieży właśnie. Po prostu. Dobra, tutaj możemy to zerwać. Dobra, teraz do góry możemy tyrolką właśnie, żeby się, żeby się wbić wysoko. Dobrze, że też mamy ty, tyrolkę właśnie. Więc to ma, że mamy linę, że będziemy, że będziemy mogli sobie wyżej wchodzić. Dobra, i teraz jeszcze mamy pięć metrów tylko. Zobaczymy jeszcze. Dawaj, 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 tutaj.
Danny, you'll want to use your camera to check out the defenses on those ships.
Mamy tutaj
Look before you leap.
to z-, zrobione.
If Lita was with us now, she'd be smiling.
Więc zobaczmy jeszcze,
And halfway to those ships already.
If Lita was here, I'd kick her ass for keeping you a secret.
co teraz będziemy musieli zrobić.
Take care of yourself, Julio.
Teraz Julio nam powie, mniej więcej tam musimy lecieć, tak? Ale wiecie co? Nie mam zbytnio czasu teraz to zrobić, czyli w następnym odcinku. W następnym odcinku to jednak dokończymy to zadanie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Dzisiaj taki dość krót, krótszy odcinek.
Ale mam nadzieję, że mimo, tak wam, mimo to wam się spodoba. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć od następnego odcinka. Od tego momentu zaczniemy. Także oczekuj, oczekujcie kolejnego odcinka. Na razie trzymajcie się i cześć do następnego odcinka. Hej, hej!